Jeżeli masz auto benzynowe sprzed dziewięćdziesiątego siódmego roku lub diesla sprzed dwa tysiące piątego, to nie wjedziesz już do centrum Warszawy. Jest to tak zwana strefa czystego transportu. Ma to według jej twórców dać nam czyste powietrze i dlatego wszystkie duże miasta w Polsce zrobią takie strefy. Sprawdźmy, czy w innych państwach ten pomysł się sprawdził. No i dlaczego znowu karzemy najbardziej biednych, bo bogaci są wciąż mile widziani. Na początek proszę o zostawienie łapki w górę, by film dotarł do większej widowni. Ja jestem Michał, a dzisiaj w Stać Mnie cała prawda o strefach czystego transportu. Pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nastał nowy rozdział w historii polskich miast. W centrum Warszawy powstała strefa czystego transportu. Na tym obszarze od Alei Prymasa Tysiąclecia po Warszawę Targówek, od Warszawy Gdańskiej na północy po trasę Łazienkowską. Na tym obszarze, który obejmuje siedem procent powierzchni stolicy, nie wjadą już stare auta. Wdrożenie jest rozbite na pięć etapów. Od teraz nie wjadą benzyniaki dwudziestoośmioletnie i dziewiętnastoletnie diesle. Kolejne zaostrzenie będzie za dwa lata, a docelowa piąta wersja w dwa tysiące trzydziestym drugim spowoduje, że maksymalnie do centrum Warszawy wjadą siedemnastoletnie auta. Ma to najpierw uderzyć w dwa procent aut, a docelowo aż w dwadzieścia siedem procent warszawskich pojazdów. Ma to zapewnić spadek tlenków azotu i pyłów zawieszonych o osiemdziesiąt procent, co przełoży się na mniej chorób układu oddechowego. Są oczywiście wyłączenia. Po pierwsze, jeżeli udowodnisz, że jesteś warszawiakiem i płacisz podatki w stolicy, to nie musisz się martwić limitami do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Potem zaczną się ograniczenia diesli i benzyny takie same jak dla przyjezdnych. Każdy będzie mógł cztery razy w roku wjechać do strefy i ma to być liczone. Jak? Władze miasta jeszcze nie powiedziały, a aut Warszawy jest ponad dwa miliony, więc łatwo liczyć nie będzie. Emeryci po siedemdziesiątce też będą mogli normalnie jeździć jak kiedyś. No i są też auta zabytkowe, czyli pojazdy ponad dwudziestopięcioletnie, które uznano za unikatowe eksponaty. Żeby dostać taki papier, auto musi mieć ponad trzy czwarte oryginalnych części. Strefa nie obejmuje też dróg wojewódzkich i krajowych, które są w strefie. Dla dostawczaków i autobusów normy będą luźniejsze, a wynika to z innego cyklu życia pojazdu. Najpierw będzie to zakazanie dwudziestoletnich diesli, a za osiem lat wjadą tylko duże dwudziestoletnie auta. To wszystko obejmuje pojazdy miejskie, czyli śmieciarki czy pługi muszą być nowoczesne i eko. Jeżeli masz auto w gazie czy hybrydę, to wciąż najważniejsza jest norma emisji, więc jeżeli masz L P G, ale nowy silnik, to nie musisz się martwić. Oznacza to, że teraz wyeliminowaliśmy auta z lat osiemdziesiątych. Za dwa lata wyeliminujemy auta z lat dziewięćdziesiątych W tym klasyki jak Passat B cztery, Fiat sto dwadzieścia sześć P, Golf dwa, Skoda Felicia czy pierwsza Corsa. W Krakowie już w dwa tysiące dziewiętnastym roku wprowadzono strefę, do której mogły wjechać tylko elektryki i auta wodorowe, z wyłączeniem aut zaopatrzenia i taksówek. Ta strefa wytrzymała całe trzy miesiące. Protestowali głównie restauratorzy, bo strefa była malutka, ale obejmowała Kazimierz, czyli dawną dzielnicę żydowską, która obecnie jest imprezowym sercem Krakowa. W czasie trwania strefy obroty spadły aż o trzydzieści procent. Pierwsze mandaty już w Warszawie zostały wystawione. W pierwszym tygodniu lipca ukarano czterdziestu czterech kierowców. Strażnicy miejscy rozstawiają przy drodze kamery, które robią zdjęcia rejestracji auta i łączą się z bazą C E P I K. Dzięki temu mogą znaleźć informację, jaką normę euro auto spełnia i czy trzeba wystawić mandat. Za sam wjazd do strefy grozi nam pięćset złotych. Ważnym jest kwestia przynależności auta, bo musi ono spełniać albo kryterium normy euro, albo mieć datę wyprodukowania konkretną, więc nawet auto amerykańskie bez normy euro, jeżeli jest odpowiednio nowe, to nie będzie kłopotu z wjazdem. Sam system norm euro powstał w dziewięćdziesiątym trzecim roku i co kilka lat mocno zaostrza wymogi dla aut na starym kontynencie. Wszystko tylko po to, żeby auto w testach mniej paliło. Obecna norma, czyli Euro sześć, daje takie wymagania, że auto musi być albo mega lekkie, albo hybrydowe. Jednak w dwa tysiące trzydziestym roku wejdzie Euro siedem. Kłopotu nie będzie dla elektryka czy auta wodorowego. Hybrydy też raczej dadzą radę, ale normalne auta znikną w pełni z rynku. Według autorów strefy w aglomeracji warszawskiej jest dwieście sześć tysięcy aut, które nie wjadą legalnie do centrum. Pytanie tylko, czy region, który niedługo będzie zarabiał dziesięć tysięcy średnio miesięcznie, przerzuci się na kolej i metro, czy po prostu wymieni auto. Partnerem odcinka jest Carvertical, bo nieważne, czy chcesz kupić auto spalinowe czy elektryczne, nie liczy się nawet, czy wymarzone auto to piękna Włoszka, nowoczesny Japończyk czy poczciwy Niemiec. I tak dziewięćdziesiąt procent kupowanych aut w Polsce to auta używane, więc mogą mieć burzliwą przeszłość. Bo nadal wielu handlarzy ukrywa kręcony przebieg, wypadki czy co gorsza kradzieże. Z pomocą Carvertical możesz sprawdzić, czy wymarzone auto nie było kradzione i czy właściciel za granicą nadal go przypadkiem nie szuka. W raporcie są dane z ponad trzydziestu krajów, w tym Stanów Zjednoczonych, i pochodzą z rejestrów państwowych i ubezpieczalni, więc przy opisach wypadków możesz zobaczyć zdjęcie auta po wydarzeniu, by samemu ocenić, czy warto do niego wsiadać. Pamiętaj też, że kupując prywatnie masz dwa lata rękojmi, więc jak udowodnisz na podstawie raportu, że auto miało usterkę, o której handlarz ci nie powiedział, to odzyskasz pieniądze. A z naszym kodem widocznym na ekranie masz trzydzieści procent zniżki. A jeżeli okaże się on pusty, bo auta idealne też się zdarzają, to po napisaniu do supportu dostaniesz zwrot pieniędzy. Po co są te strefy? W ramach Zielonego Ładu w całej Unii Europejskiej, w miastach powyżej stu tysięcy mieszkańców, które mają przekroczone normy jakości powietrza, musi powstać strefa czystego transportu. W rankingu Smart Air na piętnaście najbardziej zanieczyszczonych miast Unii aż jedenaście było z Polski. I właśnie z tego powodu w ciągu najbliższych dwóch lat poza Warszawą strefa powstanie w Krakowie, Wrocławiu, Poznaniu i Łodzi. Normy są przekroczone także w Tarnowie, Toruniu, Częstochowie, Gliwicach, Katowicach, Chorzowie, Bytomiu, Dąbrowie Górniczej czy Sosnowcu. Z tym, że w tych miastach władze póki co nie mówią o strefach. W przypadku Wrocławia będzie jak w Warszawie. Tylko ścisłe centrum, sześć procent powierzchni, dwadzieścia procent mieszkańców. Ale granice idą wzdłuż głównych tras i linii kolejowych, więc teoretycznie przesiadka jest w jakiś sposób zapewniona. W Krakowie chciano pójść na całość i objąć nie tylko Stare Miasto i rynek, ale dosłownie całe miasto. Strefa miała wejść też w tym roku, w lipcu, i stare auta mogłyby przejechać tylko po obwodnicy. Tylko ten projekt został uwalony w styczniu. Miał zakazać dwudziestoczteroletnich benzyniaków i osiemnastoletnich diesli, a potem co roku miał być zaostrzany, by w trzydziestym roku zakazywać dwudziestoletnich benzyniaków. I mimo że na początku uderzałoby to tylko w dwa procent aut, to rozciągnięcie strefy na całe miasto oznacza, że legalnie nie można dojechać na żaden parking park and ride. I w tym miejscu wyjaśnię, dlaczego diesle mają gorsze limity. Ogólnie silniki na olej napędowy to bardzo europejska rzecz. W reszcie świata normą jest jeżdżenie osobówką na benzynie. Na ropie jeżdżą tylko ciężarówki, statki morskie i pociągi. Mimo że te auta mało palą w trasie, to w Krakowie, mimo że stanowią siedemnaście procent aut, to emitują połowę zanieczyszczeń. Więc czysto teoretycznie strefa czystego transportu mogłaby olać limity dla benzynowych aut, a po prostu zakazać wszemi wobec wszystkich diesli. Ale to uderzyłoby w dostawy. Po protestach mamy unieważnione wprowadzenie strefy w Krakowie, ale pojawiła się informacja, że poprzednie zawirowania po prostu przesuwają strefę o rok, więc od lipca dwa tysiące dwudziestego piątego całe miasto będzie tylko dla nowszych aut. Nie ma mowy o zawężeniu strefy, a uważam, że gdyby zacząć od ścisłego centrum, czyli powiedzmy drugiej obwodnicy miasta, a potem po kilku latach poszerzać, aż obejmie całe miasto, wszystko byłoby prostsze, bo to by dało mieszkańcom dzielnic sypialnianych, jak Ruczaj czy Bronowice, Nawet pięć lat na kosztowną wymianę auta. Wiemy w takim razie, że wszystkie duże miasta będą miały strefy. Ile faktycznie aut i ich kierowców będzie wykluczonych? Według raportu M U B I w zeszłym roku udział aut piętnastoletnich i młodszych w dużych miastach Polski to dwadzieścia pięć procent. Oznacza to, że gdybyśmy wprowadzili dzisiaj w pełnej krasie strefy, to już teraz siedemdziesiąt pięć procent aut ludzi z miast wojewódzkich jest na złom. Jednak Polacy się przemieszczają. Wiele osób jeździ służbowo do innych miast. Jeżeli spojrzymy na wszystkie polskie auta według wieku, to wyeliminowanie aut dwudziestoletnich dotknie dziewięć procent aut. Zaostrzenie do aut piętnastoletnich to już eliminacja czterdzieści procent. Gdybyśmy chcieli już teraz zakazać aut starszych niż dziesięć lat, to trzeba nagle zezłomować siedemdziesiąt jeden procent pojazdów. Jak to było na zachodzie? Strefy czystego transportu to żadna nowość na zachodzie Europy. Wszyscy doskonale wiemy, że zarabia się w Polsce trzy do czterech razy mniej niż w Niemczech, Francji czy Anglii. Z tego powodu dwa i pół miliona Polaków pracuje na zachodzie. Jednak poziom cen u nas jest o ponad czterdzieści procent niższy niż za Odrą, dlatego jedzenie czy usługi remontowe są tańsze, ale rzeczy importowane jak elektronika czy właśnie auta mają taką samą cenę u nas, w Niemczech czy Szwajcarii. Więc logicznym jest, że nie mamy tylu nowych elektryków, co w Norwegii. Problem pojawia się, kiedy prawo wchodzi na terenie całej Unii, bo wynik Polski, Węgier, Czech czy Rumunii jest dosłownie dwa razy wyższy niż krajów zachodnich. We Włoszech auto ma średnio dziesięć lat, w Niemczech i Francji dziewięć, a w Wielkiej Brytanii, Danii czy Austrii raptem osiem. U nas limit, żeby był równie bolesny co na zachodzie, musiałby wykluczać, uwaga, czterdziestodwuletnie pojazdy. Obecnie w Europie jest trzysta dwadzieścia stref czystego transportu. Za rok ma być ich pięćset. Nowe strefy pojawią się głównie w Europie Wschodniej i jako radykalna nowość budzą skrajne emocje. Jednocześnie we Włoszech jest już ich sto siedemdziesiąt dwa, w Niemczech siedemdziesiąt osiem, w Wielkiej Brytanii siedemnaście, a we Francji osiem. Najbardziej piętnowani są obecnie Hiszpanie, bo muszą stworzyć w krótkim czasie prawie sto pięćdziesiąt nowych stref. Najstarsza strefa czystego transportu jest w Sztokholmie. Istnieje od roku dziewięćdziesiątego szóstego i obejmuje jedynie auta ciężarowe, przez co wypchnięto tranzyt, a także przyspieszono elektryfikację lokalnego taboru. W Oslo w Norwegii, w o wiele mniejszej strefie, która działa tylko od szóstej do osiemnastej, pobiera się opłatę za wjazd auta spalinowego bądź hybrydy. Ogólnie strefy w miastach jak Antwerpia, Berlin czy Rotterdam zmniejszyły zanieczyszczenie od trzydziestu do pięćdziesięciu procent, a wciąż są zaostrzane, więc ten wynik będzie się poprawiał. Wprowadzenie stref wymusiło wymianę ciężarówek na nowsze i obecnie dziewięćdziesiąt siedem procent niemieckich dostawczaków spełnia wymogi stref. Hamburg i największe miasta są bardziej srogie i na najbardziej zanieczyszczonych miejscach wymagają Euro sześć. Takie strefy są nie tylko europejskim pomysłem. Znajdziemy je w Nowym Jorku, Los Angeles, Tokio, Sydney, Pekinie, a nawet południowoafrykańskim Kapsztadzie czy kolumbijskiej Bogocie. Jest jedno miasto, przy którym nawet krakowskie plany bledną. Londyn to liczące w aglomeracji jedenaście milionów osób miasto, które ma największą strefę czystego transportu na świecie. Pierwsza strefa w Londynie powstała w dwa tysiące ósmym roku i dotyczyła tylko ciężkich pojazdów z silnikiem diesla, które musiały mieć normę minimum Euro trzy. Całe miasto było monitorowane systemem kamer z odczytywaniem tablic i groziła kara tysiąca funtów, czyli ponad pięciu tysięcy złotych. Jednak w dwa tysiące dziewiętnastym roku powstała strefa ultra i obejmowała centrum Londynu. Tam mogły wjechać osobówki z Euro cztery. Co ciekawe, taki sam zakaz w Warszawie wejdzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym ósmym, dekadę po Londynie. Strefę rozszerzono na cały wewnętrzny Londyn w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a od zeszłego roku strefa ultra objęła całe miasto. Będzie osiemnaście razy większa niż pierwotnie i wymusi na posiadaczach starszych aut płatność dzienną za przejazd w wysokości sześćdziesięciu pięciu złotych. Strefa w tej mniejszej formie ograniczyła o czterdzieści procent zanieczyszczenie powietrza, więc władze miasta idą za ciosem. Efekt w Polsce może być nawet większy. Ogólnie Londyn ma tylko dwa razy więcej aut u siebie zarejestrowanych, mimo że jest pięć razy większy od Warszawy, więc wpływ na powietrze w naszych miastach będzie rekordowy względem Europy Zachodniej. A już teraz w Krakowie przez sam smog umiera czterysta osób rocznie. Co dalej? Według szacunków w dwa tysiące trzydziestym roku w Europie będzie siedemdziesiąt pięć milionów elektryków na drogach i będzie się ich sprzedawało więcej niż spalinowych. A po pięciu latach nowych spalin w ogóle już nie kupimy. Oprócz tego transport lotniczy, morski czy kolejowy może ulec pełnej elektryfikacji lub przejść na wodór, ale tutaj potrzeba przełomu w produkcji ekologicznej odmiany, czyli wodoru zielonego. Jednak z perspektywy polskiej średni wiek auta to szesnaście lat. Jednak ludzie będą wymieniać swoje samochody. Skoro obecna norma Euro sześć pozwoli nam wjechać wszędzie, a takie auta są od dwa tysiące czternastego roku, to zakładając, że wiek auta w Polsce się nie zmieni, to spełnimy te normy jako średnia w dwa tysiące dwudziestym ósmym. Tylko że Unia zaostrza badania dla kierowców po sześćdziesiątym piątym roku życia. Nagle się okaże, że rosnąca rzesza emerytów nie będzie miała prawka.
Więc bez autonomicznych aut jedyną opcją będzie tramwaj, autobus czy pociąg. Pewnym jest, że wśród młodych oporu nie będzie albo będzie znikomy, bo w ciągu kilku lat o jedną trzecią spadła ilość osób przystępujących do egzaminu na prawo jazdy. Posiadanie auta przestało być tak ważne. Jeszcze za naszego życia miasta będą pełne cichych aut bezemisyjnych, a w drugiej połowie wieku zakażemy prowadzenia ludziom pojazdów, bo maszyny będą bezpieczniejsze. Ale spokojnie. Podobnie jak fani jazdy konnej mają stadniny, w przyszłości fani spalinówek będą się spotykać na torach za miastem, ale przyjadą na nie elektrykiem. Dziękuję Ci za obejrzenie do końca materiału. Ja jestem Michał, to było Stać Mnie i napisz koniecznie w komentarzu swoją opinię na temat stref czystego transportu. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!